Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Dzisiaj zapraszam Was na grę, o którą już od dawna prosiliście, żebym nagrała, a mianowicie The Floor is Lava w Roblox. Zanim zaczniemy, szybciutko chciałabym podziękować moim najnowszym subskrybentom, czyli Lowej, Anicie, Księżniczce Oliwii, LK oraz Miodek. Serduszka dla Was. A kto jeszcze nie ma zostawionej subskrypcji na moim kanale, to proszę kliknijcie ją teraz, bo już niedługo wbijamy 200 tysięcy subskrypcji i na pewno na tą okazję nagram jakiś specjalny film. A teraz nie przedłużam, tylko zaczynamy grę. Okej, weszłam do gry i widzę, że runda zaczyna się dopiero za 15 sekund. Czy tu ja mogę kupić jakieś rekiny? Za 39 robuxów. Dobra, może później kupimy, a teraz chcę zobaczyć, jak ta gra wygląda. Tutaj w ogóle mam jakiś spadochron? Czy ja gdzieś spadnę? <laughs> O! Ojeja. Dobra, czyli musimy na zamek wejść. Szybko, uda mi się, uda mi się? Tak, i pewnie jakąś jeszcze monetkę zdobędę. Czy ja jestem teraz w najwyższym punkcie i nie zostanę jakby pochłonięta przez lawę? Mogłam pozbierać tamte monetki jeszcze. A można tu spychać kogoś? Można spychać ludzi, czy nie bardzo? Nie, chyba nie. Ledwo się poruszają. No nic, trzeba wejść na jakiś bezpieczny klocek, żeby ktoś mnie nie zrzucił. Idę tutaj. Właśnie. A co to za pingwinek jest tutaj? Co ja mogę tutaj kupić? Pingwin pet. Nie, zwierzątka nie chcę, ale zrobimy pewnie tutaj te rekinki, bo jestem bardzo ciekawa tego. Nie, no to jesteśmy chyba w najwyższym punkcie, więc raczej się nie stopimy, ale spróbujemy może kogoś zrzucić, co? Dobra, dawajcie tego typka zrzucimy. A, sama wpadłam do lawy, nie wierzę po prostu. <laughs> O nie! Ja chciałam kogoś zrzucić, a sama spadłam. Widzicie, tak się nie robi. Dobra, kupuję tutaj te rekinki, bo jestem ciekawa, o co tutaj chodzi. One kosztują tylko 39 robuxów, więc kupię je. I zaraz sprawdzimy, co one dadzą. <laughs> Czy będzie to jakieś utrudnienie, czy ułatwienie? Ja myślę, że utrudnienie. Dobra, tu jest jakiś freeze ray. O. Dobra. Diament tu jakiś jest. Ej, jakiś diament zdobyłam. Tu mi jakaś reklama w ogóle przeszkodziła. Dobra. Wow, patrzcie, jest rekin! Wow, czyli nikt nie może być na dole. A ten rekin się nie utopi w tej lawie? Ja myślałam, że te rekiny będą atakować ludzi. Ej, a może atakował właśnie? Chyba tak. Chyba atakował ludzi. Ej, nie gadajcie, że on tu będzie skakał. Ja zostanę zaraz zjedzona przez tego rekina. <laughs> Jak on śmiesznie skacze. <laughs> O nie, nie spychaj mnie! Ja cię ostatnio chciałam zepchnąć i co? Oj, oj. Nie no, chyba nic nie zrobi tutaj ten rekin. Ale on już jest blisko, nie? Ej, ej, a! O nie! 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 Nie, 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 dobra, żyję, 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 nie żyję, nie żyję, nie żyję, topię się, topię się, no, o! Boże, a jak podejdę do tego rekina, to co, capnie mnie? Ła! Jednak capnął, patrzcie. <laughs> A jak mu skoczę na tyłek? Patrzcie, skaczę po nim. I co? A czemu on zniknął? Ja za niego zapłaciłam. On mi zniknął. To on tylko na jedną rundę był? To nie fair. Ej, jakaś zimowa mapka tu jest. Gdzie jest jakiś najwyższy punkt? Na choince? Czy na zamku? A tam co jest? Nie, tam nic nie ma. Dobra, musimy wejść chyba jakoś na zamek. Tylko jak to zrobić? Tam było wejście! O nie! Dobra, szybko. Uda mi się, uda mi się. Jak tu wejść? Nie da rady chyba. No, o, dobra, no prawie byłam, no nie, i padłam. Ej, ciężko to tutaj wygrać. No nic, zobaczmy, co ja jeszcze mogę tutaj kupić, bo ten rekin, szkoda, że tylko na jedną grę był. O, ile to kosztuje? 200 robuxów. Dobra, kupujemy. Trzeba trochę urozmaicić tutaj tą grę. Ja lubię spychać ludzi do lawy. To znaczy niekoniecznie do lawy, gdziekolwiek. Więc zaraz ich zepchniemy. Tylko jak... A ja nie powinnam mieć jakiejś umiejętności tutaj? Moment, czy ja wydałam teraz... Nie mam ten item, ale gdzie go mam? To może zaraz go dostanę. Ja chcę ludzi pospychać do lawy. Okej, zresetowałam poziom i widzę, że dostałam tutaj tą umiejętność spychania ludzi pod dwójką, więc jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Będę w końcu mogła zepchnąć ludzi właśnie... Zaraz ich to zrobię normalnie. Tylko wejdę. No, ludzie! A! Siomi stąd! O, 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 o. Dawajcie w niego strzelimy. Nie da rady? O nie, nie można tutaj tych białych dotykać. Fajna mapa w ogóle. Dobra, ja chcę kogoś zepchnąć. Ją zepchnijmy. Jak to zrobić? Nie da rady. Muszę wejść. O, dobra. Ją. O, no jak ją zrobić? Ja chcę ją strącić. Nie da rady. Kurczę, to taki parkour tutaj jest. Ja nie lubię takich, bo to stresujące jest, jak ta lawa się podnosi. O, jego. <laughs> Ale go pusznęłam i wpadł do lawy. Ale zobaczcie, bez sensu, tak tylko rękę mam wystawioną. Myślałam, że to jakiś pistolet będzie. I wygrałam! <laughs> Przydała się ręka do spychania ludzi. Oj, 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 przewróciłam się! Nie, ojeja, co ja tak poleciałam dziwnie?
Jak tu wejść? A, czemu nie mogę tam wejść na górę? Zaraz lawa będzie. 4, 3, 2, 1. No halo, ja nie mogę tu wejść. I co teraz ja mam zrobić? O, dobra, udało się. Lawa mi pomogła ogólnie wejść. Biegniemy teraz tutaj, tutaj i dawajcie, spychamy. Kogo spychamy? ZUS spychamy. Bum! Never. <laughs> Kogo jeszcze spychamy do lawy? Magdę? Magdę spychamy. Czy nie mogę jeszcze użyć? Co ile mi się to ładuje? Dobra, jego spychamy. Mogę już użyć? No, no spadaj stąd! Co tak słabo to działa? <laughs> Słaba ta ręka do spychania. To może jakby ktoś stał na krawędzi, to dopiero bym mogła go zepchnąć. Okej, co to jest za mapa? Dobra. Czy najwyższym punktem jest drzewo? Chyba tak, więc lądujemy na drzewo. I co robimy? Bum! Spychamy ludzi! Nie. Najpierw ciebie zepchniemy. A, muszę najpierw rękę włączyć. Dobra, kogo spychamy? ZUS spychamy. Bye bye! <laughs> O, to mi się podoba, ale poleciał! <laughs> Nie no, ja to pójdę do piekła, nie? Dobra, szykuj się, bo jesteś kolejna na Stenka 5999. Tylko niech mi się ręka załaduje, żebym mogła cię zepchnąć. No, nie zepchniesz mnie. Nie, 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 nie. No o nie, nie zadziałało! Nie wcelowałam w nią! Dobra, 15 sekund. Może mi się uda jeszcze załadować moją rękę mocy. O, szykuj się następna. No ładuj się szybciej, ręko! Nie, nie załadowała mi się ręka. Aj, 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 aj. Ale poleciała, zobaczcie, jakie salta porobiła. <laughs> O nie, mogłam na takiej kuli dyskotekowej tutaj... A nie, nie można na tych kulach, okej. Przecież tu nie ma jakiegoś najwyższego punktu, to jest bez sensu. Okej, czyli musimy iść tutaj, no nic. Zepchniemy kogoś do lawy, tak czy siak. Już wyciągam moją rękę zagłady. Poczekajmy chwilę na lawę i Angelika poleci, myślę, pierwsza. Albo jakiś chłopak, co? Dobra, Angelika, sorry, ale musisz polecieć do lawy. Oj, nie wcelowałam. Ktoś inny poleciał. <laughs> O nie. Nie, my tutaj chyba raczej wszyscy umrzemy, tak sądzę. Zobaczcie, bo nie ma tutaj jakiegoś wysokiego punktu. Tam też jest taki niski. No nic, strzelmy w innych, jak jeszcze możemy, czy nie możemy. Ach, ja chcę strzelić w kogoś. O, poleciała. A mogę na tego slajma wskoczyć? Nie, nie mogę. No nic, to się... Ej, co? Przeżyliśmy. Do tego się nie spodziewałam. Mini City teraz mamy. Dobra, lądujemy na tym żółtym i odpalamy naszą rękę zagłady. Cyk, lecisz. Co, nie wcelowałam? No powiem wam, ta ręka coś zbagowana jest. Ciężko nią się tutaj spycha ludzi. I długo się czeka, aż się załaduje. Tu powinien być jakiś timer, kiedy się załaduje ta ręka do spychania. No i znowu was muszę zepchnąć, no sorry. Taka jest kolej rzeczy. Ja wydałam robuxy, więc mogę was zepchnąć. Nie.
Oj! No i widzicie, słabo ta ręka działa. Jestem niezadowolona. Gra też do poprawy, a przynajmniej tutaj te, co za robuxy można kupić. Ej, sama spadła, nie? To nie ja. <laughs> Oj, lecimy już. Tutaj szybko do diamentu! O, nie wiem, czy zdobyłam, czy nie. Dobra, czas ją zepchnąć, bo ona mnie denerwuje tutaj. Siomi stąd. <laughs> Nie wpuszczę. O nie, jeszcze was więcej tutaj. No to oberwiecie z mojej ręki. Szkoda, że tak wszystkich naraz nie mogę. Ej, myślałam, że będzie różowa lawa, ale jednak nie. Nie wiem, czemu tak się wydawało, że będzie. O, ale tutaj wieża z ludzi jest. Nie. A! Sio mi stąd! Ktoś spadł? Spadł. <laughs> I się topi. No powiem wam, gierka taka średnia. No taka na chwilę, żeby pograć jest okej, ale jakaś taka, długo się wszystko ładuje tak naprawdę. No ta ręka myślałam, że będzie sprawniej działała. Dobra, spychamy ich. 3, 4. Bam! Ktoś wpadł? Spadł. <laughs> Dwie osoby. No nie, topić się tam, nie wskakujcie tutaj. O nie, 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 nie. Przeżyłam. <laughs> Park teraz mamy. Dobra, gdzie jest jakiś najwyższy punkt? To jest ta zjeżdżalnia, więc idziemy tutaj. O, tam jest diament! No nie, zabrałeś mi diament! Sio teraz stąd. <laughs> Ale poleciał! <laughs> O Jezu, uwielbiam tą rękę tutaj do zrzucania ludzi. Szykujcie się. To jest ręka mocy. Ręka, która was zrzuci do lawy. Kto kolejny? Magda? Magda i double kill będzie, co? Nie, Doki leci. No, sio! O nie! O nie, prawie spadłam! Oni mnie chcą zrzucić. Oni wiedzą, że ja tutaj jestem zagrożeniem dla nich. <laughs> Sio mi stąd. Bum! Poleciała! <laughs> Nie wiecie nawet, jaką radość mi sprawia tutaj wrzucanie ludzi do lawy. No, czemu ja nie mogę tu wskoczyć? Halo? A może tak trzeba, o. Ale tam są ludzie, ja chcę kogoś zepchnąć. Siema. Co tam słychać, byczki? <laughs> Klaudia, sorry, ale chyba musisz zginąć. Nie zginęła. Poleciała. Patrzcie, ale ona ma skrzydła, to po co jej tutaj ten spadochron? <laughs> Dobra, zrobimy sobie ostatnią rundę, która właśnie się zaczyna. I co to będzie? Ice Caps, czyli to już było. I tutaj, nie wiem, czy tutaj był jakiś jeden z wyższych punktów? Tutaj zobaczcie, jaka wojna klonów. Wszyscy te same fryzury mają praktycznie. Co jest? Dobra, trzeba częściowo się ich pozbyć, bo za dużo ich tutaj jest. <laughs> O Jezu, 3 osoby aż spadły, ale tylko 2 zginęły, nie? O nie, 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 nie. Dobra, żyję, żyję, nie zginę, nie zginęłam. <laughs> Ale myślę, że dużo życia straciłam. No dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Proszę napiszcie mi w komentarzu, jaką jeszcze grę w Robloxie polecacie. Koniecznie zostawcie też dużo łapeczek w górę. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!